Na rynku automatycznych ekspresów do kawy do użytku domowego pojawił się nowy gracz. Sam gracz nie jest całkiem nowy, bo tak jak Jura od lat trzydziestych ubiegłego wieku zajmuje się ekspresami do kawy. Tylko ekspresami profesjonalnymi. Natomiast dzisiaj postanowił zejść o półkę niżej i przygotować coś dla użytkowników domowych. Porównam dla Państwa dzisiaj dwa piękne ekspresy z segmentu premium, czyli Jurę S osiem oraz W M F Perfection osiemset czterdzieści L. To nie będzie takie porównanie jak zawsze, że wskażę tylko różnice, ale porównam wszystkie systemy, które są w tych ekspresach. Zapraszam. Zacznijmy od budowy tych dwóch ekspresów. Tak jak na pewno Państwo zauważyliście, ekspres W M F Perfection osiemset czterdzieści L jest większy i faktycznie tak jest. Tutaj w tym momencie pojawiają się dokładne wymiary tych ekspresów. Dlaczego jest większy? Po pierwsze ze względu na to, że zastosowano w nim obudowę typu sandwich. Z zewnątrz mamy kromargan, czyli autorską, opatentowaną stal W M F-u szlachetną osiemnaście na dziesięć. Wewnątrz materiał tłumiący hałas i od samego środku tworzywo sztuczne A B S, bardzo trwałe. Jeżeli chodzi o ekspres Jura S osiem, tutaj mamy zwykłą obudowę, nie ma tutaj żadnej warstwy tłumiącej. Także jeden punkcik dla W M F-u za to, że będzie pracował ciszej. Druga rzecz, na którą chciałbym zwrócić uwagę, to fakt, że Jura S osiem występuje w większej ilości wariantów kolorystycznych. Piano Black, Chrome czy Moonlight Silver. Jeżeli chodzi o W M F Perfection osiemset czterdzieści L, jest dostępny tylko w jednej wersji kolorystycznej. Czarny z przodu, czarny z tyłu i chromargan dookoła, stal szlachetna, szczotkowana. Obydwa te ekspresy zostały wykonane z dbałością o najmniejsze szczegóły, są bardzo dobre jakościowo, trwałe są te obudowy. Oczywiście są takie miejsca, do których lepiej podchodzić ze ściereczką z mikrofibry, tak aby przez długi czas wyglądały naprawdę ładnie. Tutaj mamy frontowe panele tego ekspresu, które są właśnie w tym połysku, Piano Black, pokrywa górna. Natomiast jeżeli chodzi o ekspres Perfection osiemset czterdzieści L, W M F Perfection osiemset czterdzieści L, to na pewno pokrywa ziarna i wylewka dookoła. A jeżeli jesteśmy już przy estetyce wykonania, to wspomnę też o tym, że ekspres do kawy Jura S osiem ma podświetlenie filiżanek w trakcie przygotowywania napojów kawowych. Ekspres do kawy W M F Perfection osiemset czterdzieści L również posiada taką opcję, ale posiada też dodatkowo oświetlenie ambient. Dookoła ekspresu mamy pasek diodowy, który bardzo ładnie iluminuje cały ekspres, podświetla cały ekspres.
Dwa słowa na temat konstrukcji. W ekspresie do kawy Jura S osiem zbiornik ziaren jest od góry, tak samo w ekspresie do kawy W M F Perfection osiemset czterdzieści L. Tutaj mamy też regulację grubości mielenia, dokładnie w ten sam sposób jest rozwiązane to tutaj, przy czym ta regulacja jest pięciostopniowa, natomiast w ekspresie Jura S osiem mamy regulację ośmiostopniową. Mamy też tutaj wrzutnik kawy już wcześniej zmielonej od góry w ekspresie do kawy Jura S osiem, natomiast w ekspresie do kawy W M F Perfection jest on z prawej strony patrząc od frontu. To są też te miejsca, do których wrzucamy tabletki czyszczące w procesie czyszczenia. Pojemnik na ziarno w ekspresie Jura S osiem jest nieco większy, bo ma pojemność dwieście osiemdziesiąt gramów, natomiast W M F Perfection osiemset czterdzieści L posiada pojemnik o pojemności dwieście pięćdziesiąt gramów, ale na tym różnice się kończą. Obydwie pokrywy są wyposażone w gumową oszczelkę, która chroni aromat kawy. Obydwa zbiorniki są wyposażone w aktywną kontrolę ilości ziaren, więc żadna kawa nam się nie zmarnuje. Jeżeli chodzi o młynki w tych urządzeniach, są one bardzo podobne. Professional Aroma Grinder w ekspresie do kawy Jura S osiem, W M F Perfection w ekspresie W M F Perfection osiemset czterdzieści L, młynki z żarnami stalowymi, stożkowymi. W ekspresie do kawy Jura S osiem młynek jest szybszy, natomiast w ekspresie do kawy W M F osiemset czterdzieści L młynek jest cichszy. Nie mają żadnego zsypu kawy już zmielonej, w związku z tym cała kawa zmielona trafia od razu do modułu zaparzającego. Każde zaparzenie jest ze świeżutko zmielonego ziarna. Układy wody tych dwóch ekspresów różnią się nieznacznie, ale istotnie. W ekspresie do kawy Jura S osiem mamy zbiornik o pojemności jeden i osiem dziesiątych litra, wyciągany nieco do góry i do przodu też. W ekspresie do kawy W M F osiemset Perfection osiemset czterdzieści L wyjmowany dwulitrowy zbiornik wyjmowany do przodu. Kompatybilne są one z filtrami Claris. W przypadku Jury S osiem Claris Smart z chipem R F I D, który przy pomocy protokołu N F C komunikuje się z ekspresem, co nieco ułatwia współpracę, pracę z tym filtrem. W przypadku ekspresu W M F Perfection osiemset czterdzieści L mamy też filtr Claris, tak jak wspomniałem, Claris Aqua System. Nie komunikuje się z ekspresem, natomiast ekspres komunikuje nam o potrzebie jego wymiany, więc powiedzmy, że porównywalny poziom. Co mamy dalej? W ekspresie do kawy Jura S osiem jeden termoblok odpowiedzialny za przygotowanie i pary, i wody, i multizawór, który steruje tymi dwoma obiegami. W przypadku W M F osiemset czterdzieści L, Perfection osiemset czterdzieści L mamy dwa termobloki. Jeden termoblok jest zintegrowany z modułem zaparzającym, ale o tym za chwilę, to jest ten od wody. Natomiast drugi jest odpowiedzialny za podgrzewanie pary. To jest technologia W M F Double Thermoblock System.
Moduł zaparzający w ekspresie Jura S osiem jest większy. Obydwa te ekspresy mają moduły zaparzające z regulowaną pojemnością komory zaparzania. Tutaj regulacja jest w granicach pięć do szesnastu gramów na porcję kawy. Tutaj pięć do jedenastu, więc moduł zaparzający jest nieco mniejszy, ale mamy różne systemy wspomagające. W ekspresie do kawy Jura S osiem mamy system P E P, Pulse Extraction Process dla kaw krótkich. To działa bardzo dobrze w przypadku espresso. Faktycznie kawa jest bardziej wyrazista, ma bardzo wyraźny smak. Mamy wstępne zaparzanie w ekspresie do kawy W M F Perfection osiemset czterdzieści L również. W ekspresie W M F Perfection osiemset czterdzieści L dolna komora modułu zaparzania jest umieszczona w termobloku. To jest bardzo ciekawe rozwiązanie. Cały moduł zaparzający jest wykonany ze stali, w przypadku Jury z tworzywa. Jest wykonany ze stali, dolna komora w termobloku. Mamy stałe parametry, jeżeli chodzi o temperaturę, stałe parametry zaparzania, co jest kluczowe tak naprawdę w trakcie przygotowania espresso. Aromat i smak tej kawy na pewno będzie taki, jak powinien być. Jeżeli chodzi o inne systemy, Long Lasting Aroma Quality, to jest obietnica W M F-u, to jest technologia W M F-u, inteligentna, mianowicie moduł zaparzający wespół z młynkiem przy pomocy elektroniki, która nimi steruje, może adaptować się do warunków. Jest taka obietnica, że przez cały czas trwania, cały czas użytkowania, eksploatacji tego ekspresu do kawy, jakość kawy będzie wyśmienita, stabilna, wyśmienita. I samo to, że przed właściwym pierwszym zaparzeniem z tego ekspresu do kawy musimy przeprowadzić trzydzieści cykli namielenia, aby młynek się zaadaptował, młynek wraz z modułem, jest na to dowodem, że faktycznie tak jest. Bardzo ciekawa technologia. Zbadałem ten ekspres od podszewki i faktycznie rezultat końcowy jest naprawdę dobry. Ogromnym plusem tych dwóch ekspresów jest to, że mają moduły zaparzające zabudowane na stałe. Nie wyciągamy ich do czyszczenia, co jest naprawdę komfortowe. Czyścimy je jedynie tabletkami czyszczącymi raz na dwieście zaparzeń, raz na sto osiemdziesiąt zaparzeń dokładnie, raz na trzysta pięćdziesiąt zaparzeń. Moduły zaparzające w tych ekspresach są tak skonstruowane, że nie brudzą się kawą. W ekspresie Jura mamy bardzo dużą komorę zaparzania przewymiarowaną, także kawa praktycznie w ogóle się nie rozsypuje. Musielibyśmy naprawdę wsypać jakiś rodzaj kawy, ustawić najgrubsze mielenie, pójść w zupełną skrajność, żeby znaleźć coś na tacce ociekowej. Natomiast w ekspresie W M F, ze względu na to, że on się adaptuje do warunków, jest miejsce w tacce ociekowej, do którego prowadzony jest specjalnym kanałem nadmiar kawy, który wystaje ponad komorę zaparzania. Tego jest odrobinę w momencie, kiedy sami przygotowujemy kawę z kawy wcześniej zmielonej, to faktycznie może się zdarzyć, że nam się coś tam więcej rozsypie. Natomiast jeżeli młynek pracuje, nie wcześniej zmielona kawa, tylko kawa zmielona przez młynek, to wtedy tych resztek kawy jest naprawdę znikoma ilość, jest na to specjalny kanał, jest na to specjalne miejsce, także wewnątrz ekspresu ogólnie jest bardzo czysto. Pojemniki na odpady bardzo podobnej wielkości, szesnaście porcji maksymalnie, piętnaście porcji maksymalnie, tacki ociekowe z aktywną kontrolą ilości popłuczyn. To jest, myślę, w takich ekspresach spółki premium premium już raczej standard. Co dalej? Przejdźmy może do systemów spieniających tych ekspresów. Tak jak zapewne Państwo zauważyliście, ekspres do kawy Jura S osiem ma wylewki w dwóch miejscach, a W M F Perfection osiemset czterdzieści L jedną multiwylewkę. W ekspresie do kawy Jura S osiem mamy wylewkę do kaw czarnych umieszczoną centralnie, do kaw mlecznych po prawej stronie patrząc od frontu. Maksymalna wysokość, na jaką unosi się ta wylewka, to sto pięćdziesiąt trzy milimetry. W przypadku W M F-a mamy sto pięćdziesiąt milimetrów, a więc najwyższe szklanki do latte macchiato i w jednym i w drugim ekspresie nam się zmieszczą. W obydwu tych ekspresach przygotujemy więc kawy mleczne za dotknięciem jednego przycisku bez przesuwania filiżanek. Z tą tylko różnicą, że mamy tutaj dwa różne systemy spieniające. W ekspresie do kawy Jura S osiem mamy spieniacz, który przygotuje i mleko spienione, i mleko niespienione, przy czym musimy ręcznie przeregulować sobie, jakiego rodzaju mleko chcemy. Natomiast w ekspresie do kawy W M F zrobi to za nas serwo. Jeżeli chodzi o jakość pianki, ona jest bardzo porównywalna. Na końcu przygotujemy jakieś kawy mleczne, tak żebyście Państwo mogli sami to ocenić. Jeżeli jesteśmy już przy systemach mlecznych, to dwa słowa o pielęgnacji tych systemów mlecznych, pielęgnacji ogólnie ekspresów do kawy. Zacznijmy od systemu mleka. W obydwu ekspresach mamy program automatycznego płukania i ten program jest bardziej zaawansowany i lepszy w ekspresie W M F Perfection osiemset czterdzieści L, ponieważ w dwóch kierunkach przepłukuje nam zarówno dyszę mleka, cały spieniacz, jak i wężyk do mleka w momencie, kiedy włożymy go do szklanki. Natomiast w ekspresie do kawy Jura jest to tylko proste przepłukanie w jednym kierunku, tylko przez dyszę spieniacz i dyszę wylotowe mleka, dyszę wylotową mleka. Um, Tu możemy przygotować tylko jedną kawę mleczną w tym samym czasie, w ekspresie W M F dwie kawy mleczne, ale o funkcjonalnościach to może jeszcze za chwileczkę. Wróćmy do tej pielęgnacji. Tutaj mamy czyszczenie jeszcze dodatkowo systemu mleka detergentem z olej, z laktozy i z tłuszczu. W ekspresie W M F, ze względu na to, że mamy to płukanie w dwóch kierunkach, ten spieniacz jest nieco lepiej oczyszczony, ale mamy też jeszcze czyszczenie manualne i w jednym, i w drugim ekspresie. W instrukcji jest pokazane, jak rozebrać dyszę spieniającą, jak ją przeczyścić manualnie. W ekspresie do kawy W M F mamy do tego zestaw, specjalną iglicę i wycior, które notabene są bardzo pomocne. W ekspresie do kawy Jura, ze względu na to, że mamy jeszcze czyszczenie tym detergentem, mamy tylko i wyłącznie pokazane, jak rozebrać i przepłukać dyszę spieniającą. Jeżeli coś nam się zatkać, zatka, to wtedy musimy po prostu improwizować. Moim zdaniem, ze względu na ten inteligentny system płukania w tym ekspresie w dwóch kierunkach, plus dla ekspresu W M F. E, ogólnie rzecz biorąc, mamy tutaj jeszcze oczywiście programy wymiany filtra, programy odkamieniania, jeżeli nie stosujemy filtra, e, program czyszczenia tabletką czyszczącą modułu zaparzającego z olejków kawowych, e, przepłukanie systemu kawy, e, i to wszystko. Mm, bardzo podobne, e, ekspresy, jeżeli chodzi o pielęgnację, e, z wyjątkiem tego, że ekspres W M F troszkę lepiej dba o system mleka w lepszy sposób. Ekspres do kawy Jura S osiem stawia na oszczędność energii. E, mamy włącznik Zero Energy, który odcina go zupełnie od, e, źródła zasilania. E, ekspres wyłączony nie pobiera zupełnie żadnej energii. E, mamy tryb oszczędzania energii. E, możemy wyłączyć ekspres po określonym czasie od ostatniej zrobionej kawy mlecznej. E, tak samo W M F osiemset czterdzieści Perfection osiemset czterdzieści L. E, też możemy go wyłączyć po określonym czasie od ostatniej zrobionej kawy mlecznej, ale nie mamy takiego wyłącznika Zero Energy. Z drugiej strony dzięki temu, e, możemy, e, nastawić, e, w profilach, o tych profilach za chwileczkę Państwu opowiem, e, zadaną godzinę uruchomienia ekspresu, e, w tygodniu, e, bądź też, e, w weekend. W ekspresie do kawy Jura S osiem możemy zaprogramować piętnaście produktów i dodatkowo spersonalizować jeszcze na ekranie głównym kolejne osiem. E, W ekspresie W M F Perfection osiemset czterdzieści L e, mamy dostępnych siedemnaście, osiemnaście, przepraszam, produktów do zaprogramowania, plus dodatkowo możemy w czterech profilach użytkowników spersonalizować po osiem produktów, a więc możliwości personalizacji w tym ekspresie są dużo większe. Jakie to są kawy, to pokażę Państwu za chwilę, jakie to są produkty, pokażę Państwu za chwilę. Teraz jeszcze chciałbym Państwu powiedzieć, że ekspres do kawy Jura S osiem posiada w zestawie startowym adapter Smart Connect, e, oparty na technologii Bluetooth, dzięki czemu możemy się podłączyć do ekspresu, e, bądź to chłodziarką do mleka Cool Control, bądź też, e, jednym smartfonem w danym czasie.
I oczywiście każdy użytkownik tego ekspresu na swoim smartfonie może też personalizować swoje kawy. Mamy specjalny, specjalną aplikację Jura Operating Experience do obsługiwania tego ekspresu, a więc ta personalizacja też nie jest zła w tym ekspresie, też możemy zrobić bardzo dużo. Mimo wszystko, ze względu na to, że ten ekspres ma to wszystko dostępne z interfejsu użytkownika na ekranie głównym, to plus dla ekspresu W M F Perfection osiemset czterdzieści L. Jeżeli już jesteśmy przy interfejsach, to omówmy sobie to, w jaki sposób ekspresy komunikują się z nami i my z ekspresami. Tak jak Państwo się domyślacie, w obydwu przypadkach mamy do czynienia z ekranami dotykowymi. Obydwa te ekrany mają przekątną cztery i trzy dziesiąte cala. W ekspresie do kawy W M F Perfection osiemset czterdzieści L mamy szybszy, bardziej responsywny wyświetlacz, wykonany prawdopodobnie w technologii pojemnościowej versus mm, rezystancyjna, czyli oporowa technologia. Na pewno tutaj w tym ekspresie mamy szklany wyświetlacz. Nie jestem pewien, nie znalazłem nigdzie takich informacji co do tego, jaka jest wierzchnia warstwa tego wyświetlacza. Mniejsza o to tak naprawdę. Obydwa bardzo dobrze się trzymają, ładnie wyglądają nawet po wielu latach eksploatacji. Natomiast, tak jak wspomniałem, szybszy wyświetlacz jest w ekspresie W M F Perfection osiemset czterdzieści L. Rozmiar mają taki sam, przy czym w ekspresie W M F mamy jeszcze dodatkowo cztery przyciski po prawej, cztery przyciski po lewej stronie. Już zaraz Państwu pokażę, do czego one służą. Szybkie uruchomienie jednego i drugiego ekspresu z pominięciem detali. Podkreślę tylko to, że partnerem dzisiejszego odcinka jest kawa Speciality, świeżo palona metodą mistrzowską w naszej małej palarni Broda Coffee, stuprocentowa organiczna arabika z Gwatemali, Guatemala Volcano Premium, najlepsze ziarna, strictly high grown, um, uprawiana wysoko na zboczach wulkanu, European Preparation, segregowana um, ręcznie. Bardzo dobra jakościowo kawa. Jeżeli kupujecie Państwo dobry ekspres do kawy, pamiętajcie o tym, żeby kupić też dobrą kawę, najlepiej świeżo paloną. Zerknijmy, jakie specjały kawowe mogą przygotować te ekspresy. Ekspres do kawy W M F Perfection osiemset czterdzieści L może przygotować nam cappuccino, dwa razy cappuccino, latte macchiato, dwa razy latte macchiato, kawę z mlekiem, dwie kawy z mlekiem, caffè crema, czyli duża kawa, dwie duże kawy, espresso, dwa razy espresso, doppio z podwójnego namielenia, nie możemy przygotować dwóch doppio, ristretto, dwa ristretto, lungo, dwa razy lungo, espresso macchiato, americano, caffè latte dwa razy, caffè latte flat white z podwójnego namielenia, nie możemy przygotować dwóch flat white równocześnie. Możemy przygotować tutaj kawę z kawy już wcześniej zmielonej, porcję gorącego mleka, porcję spienionego mleka i gorącą wodę. Te wszystkie produkty możemy personalizować, nazywać po swojemu w czterech profilach.
Tutaj są te cztery profile, możemy sobie je dowolnie edytować, możemy zmieniać nazwę, kolor, rodzaj wyświetlania, czy ekspres ma być podświetlony tym światłem ambient, które jest dookoła na dole, który prompt szybkiego dostępu będzie odpowiadał naszemu profilowi. No i możemy tutaj personalizować, dodawać swoje napoje, modyfikować je dowolnie w bardzo szerokim zakresie. Oprócz tego mamy po lewej stronie cztery przyciski: przycisk uruchamiania, przycisk Home, powrót do menu głównego, przycisk pielęgnacji, tutaj mamy wszystkie opcje pielęgnacyjne i przycisk ustawień, ogólne ustawienia ekspresu, informacje o ekspresie. Ciekawostka, wszystkie te kawy z definicji na ekranie głównym są przypisane do szklanek i filiżanek W M F-u. Natomiast w ekspresie Jury oczywiście jest identycznie, tylko są one już zaprogramowane do szklanek Jury. Przejdźmy do ekspresu S osiem. W ekspresie do kawy Jura S osiem możemy przygotować espresso, cappuccino, kawę, latte macchiato, dwie kawy, kawę białą, piankę mleczną, gorącą wodę. Oprócz tego um, ristretto, macchiato, porcję mleka, kawę latte, wodę na zieloną herbatę, dwa razy ristretto, dwa razy espresso i to wszystkie specjały kawowe. W tym menu przesuwanym możemy mieć wszystkie te specjały kawowe. Jeżeli tutaj spersonalizujemy dla siebie osiem kaw, nazwiemy je po swojemu, wybierzemy z tego menu, które jest tutaj dostępne, po swojemu je sobie nazwiemy. W programatorze tego ekspresu, tak jak i w drugim, mamy też ustawienia ogólne, ustawienia pielęgnacji, no i na koniec też ustawienia produktów. Tak jak Państwo widzicie, opcji personalizacji jest więcej w ekspresie do kawy W M F, natomiast tutaj mamy dostępny od razu Smart Connect, dzięki któremu możemy też personalizować swoje kawy na telefonie. W zestawach startowych do tych ekspresów nie ma karafek do mleka, ani do ekspresu Jura S osiem, ani do ekspresu W M F Perfection osiemset czterdzieści L. Karafka jest dostępna z ekspresem osiemset dziewięćdziesiąt L. Zacznijmy od latte macchiato. Najpierw Jura S osiem. Teraz czas na W M F osiemset dziewięćdziesiąt L. Tak jak Państwo widzicie, efekt końcowy porównywalny, zadowalający. Jeżeli chodzi o smak kaw, przetestowałem ich naprawdę bardzo dużo na tych ekspresach. Musicie mi zaufać, że są naprawdę wyśmienite. Krótkie podsumowanie. Dwie bardzo dobre marki, bardzo znane marki z produkcji ekspresów do kawy wysokiej jakości, produkcji ekspresów premium. Dwa modele, które są bardzo zaawansowane technologicznie i funkcjonalnie. W ekspresie W M F trzeba więcej troszeczkę zapłacić za materiały, jakie zostały użyte do wykonania tego ekspresu. A troszkę więcej za design, ze względu na to, że użyto tutaj też chromargan, jest podświetlenie ambient, jest jedna wylewka, jest sprytny system płukania mleka.
Jest kilka takich rzeczy, o których wspomniałem dzisiaj, za które musimy troszeczkę więcej zapłacić. W związku z tym ten ekspres jest droższy od ekspresu Jura S osiem, ale żeby nie było, to są obydwa bardzo dobre ekspresy. Nie chcę Państwa namawiać na żaden z nich. Przygotowałem to porównanie po to, aby wzbogacić Was moją wiedzą. Mam nadzieję, że ten filmik się podobał. Jeżeli chcecie się dowiedzieć więcej na temat tych ekspresów, to odsyłam też do filmików o poszczególnych modelach. Linki w opisie. Jeżeli będziecie mieć jeszcze jakieś pytania odnośnie ekspresów czy też kawy, zapraszam do kontaktu z naszymi specjalistami. Jeżeli filmik się podobał, proszę o zostawienie łapki w górę, subskrybowanie tego kanału. Wymiernym, takim bardzo dużym i docenionym na pewno z naszej strony dziękuję za wykonaną moją tutaj pracę. Byłoby to, gdybyście to nas Państwo wybrali jako dostawców swojego ekspresu, kawy, detergentów czy też akcesoriów. Bardzo dziękuję za poświęcony czas i do następnego filmu.
Przygodę z ekspresami do kawy rozpoczęliśmy w dwutysięcznym roku. Od tego czasu sprzedaliśmy i przeserwisowaliśmy dziesiątki tysięcy ekspresów, sprawiając, że poranki setek tysięcy osób stały się przyjemniejsze. Jesteśmy autoryzowanym dystrybutorem i serwisem dwóch pionierskich marek ekspresów do kawy, Jura i W M F. Doradzamy na etapie zakupu, pomagamy na etapie eksploatacji. Setki ton kawy, które przez nasz magazyn trafiły do Państwa domów, możemy zaliczyć do popularyzowania i rozwijania kultury picia kawy w Polsce. Co możemy dla Państwa zrobić? Dostarczymy ekspres bezpiecznie kurierem następnego dnia roboczego po złożeniu zamówienia gratis. Równie szybko dostarczamy kawę, akcesoria i detergenty do pielęgnacji. Co najważniejsze, służymy rzetelną i merytoryczną poradą przed, w trakcie i po zakupie. A taka porada potrafi być bezcenna. Dlatego zachęcamy do wybrania nas jako Państwa kontrahentów.